W Podkarpackim Urzędzie Wojewódzkim podpisano umowy na realizację 60 zadań powiatowych oraz gminnych w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. O pieniądze z tej puli postarał się również powiat dębicki. W spotkaniu w Rzeszowie w imieniu naszego samorządu uczestniczyli wicestarosta Adam Pieniążek, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Sławomir Łanucha oraz radna powiatowa Bożena Osocha, która zasiada jednocześnie w zarządzie powiatu. Stronę rządową reprezentowali natomiast sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury Rafał Weber oraz wojewoda Ewa Leniart, która w trakcie wydarzenia dziękowała wszystkim samorządowcom za dotychczasową współpracę.
Dzięki Wam Podkarpacie nie tylko pięknieje, ale także staje się łatwiejsze w komunikacji zarówno dla osób, które tutaj przyjeżdżają, i przede wszystkim dla naszych mieszkańców.
W ramach inwestycji dofinansowanej z Funduszu Dróg Samorządowych powstanie 1600 metrów chodnika i będzie przeprowadzony gruntowny remont 2200 metrów drogi powiatowej w Nagoszynie. Dotacja, która wynosi 1 600 000 złotych, stanowi 60% całego kosztu zadania.
Ta inwestycja jest bardzo potrzebna, żeby mieszkańcy Nagoszyna i okolicznych miejscowości komfortowo, przede wszystkim bezpiecznie mogli podróżować do pracy, do szkoły i do innych instytucji.
Chciałbym podziękować panu staroście Piotrkowi Chęćkowi, wicestaroście panu Adamowi Pieniążkowi oraz całemu zarządowi. Jestem bardzo zadowolony jako mieszkaniec wsi Nagoszyn, a zarazem radny powiatowy, że ta inwestycja będzie dokończona i będzie służyć mieszkańcom.
To, co nam szczególnie zależy, to poprawa bezpieczeństwa użytkowników i drogi, no i oczywiście tych pieszych, którzy będą poruszać się chodnikiem.